No hej, pokażę Wam teraz te poduszki, które kupiłam z Jyska, tak? Z Jyska i powiem Wam, miałam dylemat, bo był jeszcze jeden rodzaj i one były takie bardziej, one tylko były, w ogóle jakaś promocja teraz jest na poduszki, więc ta niby kosztowała 40 parę złotych, a jest przeceniona na 20, a tamte, które, pomiędzy którą się zastanawiałam, to były po 50 parę złotych, a była przeceniona na 22,50. Więc nie wiedziałam za bardzo, co mam zrobić, ale w tych mi się wydało lepsze wypełnienie, a w tamtej gorsze takie, ale tamta była bardziej wysoka, w sensie bardziej taka, no wyższa, tak? Nie taka płaska. Tylko że ja nie wiem, czy ja chcę aż takie wysokie, ale wiecie, no w takich poszewkach ozdobnych to mi się wydaje, że im wyższa, tym lepszy efekt jest. Bo, znaczy tak, to nie jest tak, że to jest też poszewka normalna, na której można spać do tej narzuty, tak? Tylko że ja do spania mam taką bardzo, bardzo płaską poduszkę, słuchajcie, ja nie lubię spać na wysokiej poduszce, ale widzę, że ta też jest bardzo taka fajna, bardzo się tak ugina i nie jest taka sztywna. Więc myślę, że do spania by była dobra, ale ja mam swoją, wiecie, z poszewką do kompletu z powłoczką na kołdrę, więc to u mnie będą te poszewki służyły i z tymi poduszkami jako po prostu ozdobne poduszki. I ja się tak zastanawiałam, słuchajcie, które mam wybrać. Bo też nie chciałam mega jakichś drogich, dlatego że no nie warto kupować mi poduszki za 50 czy za 60 złotych, jeśli ona nie ma być jakaś tam, wiecie, do spania, tylko ma być ozdobą, no to nie ma sensu po prostu, jeśli ona nie będzie jakoś intensywnie używana. No więc kupiłam takie, słuchajcie, nazywa się Sola, 50 na 70, tak jak jest poszewka, bo później już były 70 chyba na 80, takie naprawdę duże, więc tak, ale ja sobie najpierw zrobię tak. No i tamte drugie nie były też sprzedawane, słuchajcie, w foliach, tylko były bez folii, tak po prostu luzem. Ale ja myślę, że to będzie naprawdę spoko. Ja myślę, że tutaj nie ma się do czego, słuchajcie, przyczepić. Myślę, że to będzie naprawdę w porządku. To nie ma też być, wiecie, nie wiadomo... Wiecie, co ja zrobię? Ja najpierw w razie W ja to włożę w folii i zobaczę, jak to będzie wyglądać.
I wtedy dopiero rozpakuję, bo zawsze mogę wymienić, tak? Jeszcze jak mam nie rozpakowaną, a myślę, że nawet jakbym miała rozpakowaną, ponieważ oni też tam sprzedają poduszki bez opakowania. Ja myślę, że najpierw ja to zrobię tak. Ja sobie sprawdzę, jak to wygląda. O, to wygląda tak. I ja myślę, że to jest całkiem wystarczająco. Oczywiście, gdyby ona była grubsza, to by pewnie było ładniej. Ale ja nie wiem, czy to jest potrzebne. Tu jest taka zakładka, żeby to się trzymała, ta poduszka. I to by było tak. No i czego chcieć więcej? Niczego nie potrzeba więcej. Jest dobrze ułożone, pasuje. Chyba nie trzeba, żeby ona była, słuchajcie, grubsza. Myślę, że nie. Myślę, że jest całkiem spoko. Także myślę, że jest ok. Nie, bo wiecie, to nie chodziło o to, że o cenę, bo tam mówię, 2,50 było na jednej sztuce, ale chodziło o to wypełnienie, że ono się tak, w tamtej poduszce to było takie, jakieś takie nie wiem z czego, no z takich, wiecie, że się przesuwało, że na przykład jak tutaj dotknęłam, to to leciało we wszystkie strony, nie? A tutaj była dziura się tworzyła, więc mi to trochę, no, niefajne się wydało. Słuchajcie, kochani, nie wiem, czy to się tak da otworzyć, czy ja muszę iść po nożyczki. Idę po nożyczki. Dobra, jestem. Ja mam nadzieję, że to w ogóle nie jest tak, że jest za ciemno tutaj. Otwieram. Ja myślę, że to jest... No tamta, to wypełnienie było... Nie rozumiem, dlaczego ona była droższa. Być może w teorii tamto wypełnienie miało być lepsze. O, tak to wygląda. Bardzo ładna, fajna poduszka. No i to wypełnienie nie jest takie łączne, takie, wiecie, takie zbite. A tam było takie... Boję się, że jakbym tamtą poduszkę wyprała, to by ona mogła już nie wrócić na swoje tory. A tą poduszkę, tamtą można było prać w 30 stopniach, z tego co widziałam. A tą w 95 nawet można prać. Także mi się wydaje, że ta jest po prostu lepsza jakościowo. I wydaje mi się, że pomimo tego, że nie jest taka właśnie wysoka, to że będę bardziej z niej zadowolona. Że po prostu dłużej wytrzyma.
No. A tu nie trzeba jakichś wielkich filozofii. Ona nie ma być, wiecie, ma tylko tyle, że ma prezentować poszewkę. O, tak. A tu jest ta zakładka. I ja w tą zakładkę. Proszę bardzo. No. Czyż nie pięknie? Tu jest trochę pognieciona, ale to się wyprostuje z czasem. O. No i co? Elegancko mi się wydaje. Bardzo ładnie. No. Bardzo ładnie się prezentuje. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy na właśnie tej, na łóżku, na tej narzucie, jak to będzie wyglądało. No i fajnie, słuchajcie, 20 zł, 20 zł za poduszkę to naprawdę nie jest majątek. Mam oczywiście dwie, bo akurat w Jysku była promocja. Jak to oni nazywają, nie? No. Także jeszcze jedna poszewka. Fajnie, cieszę się, bo wiecie, jak się czaiłam na te... O, metki muszą być oczywiście. Się czaiłam na te poszewki naprawdę. A wiecie, że w Ikea nie było takich rozmiarów w ogóle. No więc trochę się zasmuciłam, ale spory wybór był właśnie w Jysku. Niektórzy mówią Isk, niektórzy Jusk, niektórzy Józek. <laughs> O, bardzo fajną tutaj ma tą nakładkę, że się trzyma ta poduszka. No, piękna. Jej, jak mi się podoba ten wzorek. No piękne to jest. Wiem, że się zachwycam bez sensu, ale naprawdę mi się podoba. No, także zaraz Wam pokażę na łóżeczku efekt, ale bardzo, bardzo fajna. No, wiecie, to nie jest do leżenia, więc to nie będzie się robiło jakieś takie, wiecie, byle jakie. A no tamta, tak jak mówię, no była z takich, wiecie, kulek takich, ten środek był, że jak dotykałam z jednej strony i z drugiej, to ja czułam te kulki, ale mi się rozwarstwiało i tak jak tu nie dojdę do samego materiału, bo to wszystko jest takie w jedności zbite, tak tam mi się wszystko rozwarstwiało i szło na różne strony. Także mi się wydaje, że pomimo tego, no zrezygnowałam pomimo tego, że była taka bardziej wysoka. No, ale te też są fajne. No, także już Wam pokazuję teraz na łóżku efekt.
Ja jestem zachwycona. No mi się tak podoba, że naprawdę. Powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. No. Bardzo ładne to jest. To jeszcze jak wiecie, teraz już nie będę prasowała, ale to w sumie gdyby było wyprasowane, to jeszcze ładniej by się prezentowało. Jeszcze zapalę światło. A mam tutaj. Muszę sobie wypilotować. O. Teraz jest jasne światło. No. No mi się to bardzo podoba. Ciężko mi jest tak całe łóżko Wam pokazać, bo nie daję rady. Ale jest naprawdę pięknie. Podoba mi się to bardzo, bardzo, bardzo. Po prostu bardzo. No. Wpadłam w samozachwyt. No trochę wiadomo, że to trochę to kosztowało. Ale efekt jest piękny. No. Także tak. Dajcie znać, czy Wam się podoba, bo mi bardzo. Hejka, kochani. Tutaj chłopacy są po ciężkiej pracy. <laughs> <laughs> Ja czuję, że rymuję.
To myszka jest po ciężkiej pracy.
I zamówiłam przez telefon 50 z naszej ulubionej pizzerii. Matko, co za zapach. Pizzę z jajkiem.
To nie mamy.
I tutaj widzę jeszcze jakieś napoje i zakupy z Lidla. Sos czosnkowy. Jeju, trzeba jeść. No.
O, i tak, kochani, wygląda nasza pizza. Ona, powiem wam, jest taka syta. Nie jest jakaś taka oszczędna. To jest 50. Także tak jak płyta chodnikowa. No tak, no to jest wymiar płyty chodnikowej. Kochani, no ona, powiem wam, spora jest, sporawa. Do tego dali nam dwa sosy. To nie są jakieś sosy takie stricte, jakieś tam, wiecie, sam majonez.
Nie, są bardzo dobre.
Także no, ogólnie gra muzyczka. Myszka lubi taką pizzę, że tak powiem, z jajuszkiem. To jest na cienkim cieście.
Ulubione.
To jest ulubiona myszki pizza.
Nie myszki, tylko nasze.
Tak, no. Także ja wam wszystkim życzę smacznego i pozwolę sobie też skosztować co nieco, bo powiem wam, no trochę Że tak powiem, głodny jestem, no co.
No chyba dobrze, że teraz zamówiłam, nie?
Jest pora obiadu. A ja już, no powiem wam, no
Tak, bardzo dobrze.
Bo tak jeszcze jakbym w domu zamówiła, tę godzinę.
jakiś czas temu jadłem, no i będzie to już dawno temu, no i no co.
A ty bez sosu? Nie chcesz sosu?
Cześć. Tak powiem słabo dzisiaj. No tak wychodzi czasami. Nie da się tego ukryć, no niestety. Dużo pracy, mało zakupów. Dużo pracy, mało, mało pieniędzy, o tak wam powiem. Kochani, myszka siedzi obok, przygląda mi się, bo myszka, no, jest zajechana. Ja jestem bardziej chyba zajechany, ale myszka chyba...
Słabe bio.
Myszka dzisiaj, powiem wam, deszcz. No tyle pracy to ja powiem wam już dawno nie miałem. No to jest jakieś w ogóle... Nie wiem co powiedzieć w ogóle.
Ja tabletkę musiałam wziąć na ból głowy. Bo tak mnie głowa boli.
Tak. Nie wiem jak dotrwam do końca dnia, ale pozwoliliśmy sobie jeszcze na zakupy. Kochani, tu jest sok. On już jest co prawda wypity. I dwa batony też zjedzone. Rozumiecie to, no. Siła
Wyższe.
no, wyższa. Sok. Tak wygląda. Myszka łap. Najszybszy sok świata. I tu mamy kochani, kolę. Bardzo fajna Coca-Cola. Lidl jeszcze chyba bodajże jako jedyny ma taką Coca-Colę dwulitrową, co obserwuję w innych sklepach, to praktycznie są same 1,5-litrowe, a pamiętacie, że zawsze kiedyś były osoby chyba bodajże starsze, Coca-Cole były 2,5 litrowe w takich pękatych butelkach. Takich, takie, tu było takie, aż takie okrągłe. I to powiem wam starczało, chociaż wiadomo, jak dzieci się do tego dobrały, to w mig to było opróżnione. Kiedyś taką widziałem scenkę, myszka próbowała ci po cichutku wyjść, ale się nie udało. Weź myszko to, od razu wstaw do lodówki.
Idę po czarnego.
Myszka, przywitaj się chociaż.
Cześć.
Kochani, widziałem taką scenkę, wyobraźcie sobie, na plażę.
Co tu jest?
Na plażę przyszła grupka dzieci. Przyszła grupka dzieci i no jak to dzieci, wiadomo, nie? Każdy napój, a napój taki w plecaku. Dziecko każde, nie? Napój taki, napój taki, napój taki. Po kilka napojów, nie? Każdy z osobna, nie? No i tam wiadomo, jakieś chipsy i pani mówi, no to co dzieci? Tam, i tam, może tam obiad zjedzcie czy coś, nie? No i dzieci wyjmują, nie? Wszyscy wyjmują napoje i chipsy. Po kilka napojów i obiad. Tak patrzyłem na to i sobie myślę, kurczę, co to jest?
Napoje. Tutaj w studiu, kochani, no, powiem wam, też jest publiczność trochę. Trochę publiczności. Trochę w ciąży, o. Trochę w ciąży. Czy może być trochę w ciąży? Trochę jest publiczność. I tutaj jest Alpen Fest tyle. Tak wam pokażę. O. To wygląda, powiem wam, jak takie marcepanki, ale to są orzechy. To są orzeszki laskowe. Tak to, kochani, wygląda. Na próbę to wzięliśmy zobaczyć, co to jest, ponieważ prażone orzechy laskowe w skorupce cukrowej. Jeszcze raz wam pokażę. O, tak to wygląda. Wzięliśmy, zobaczycie tutaj co niektóre produkty, które nie występują normalnie. No wzięliśmy tak na próbę, żeby, no wiadomo, no też, jak to mówią, gość w dom, Bóg w dom. O, tak wam powiem, nie? Także dobrze mówię, publiczność. Tak. Brawo! Uuu. Orzeszki odkładamy. Kochani. Proszę, rogaliki. One teraz coś się porobiło z nimi. One są mniejsze teraz. I kakaowe, albo czekoladowe. Nie wiem, o co tu chodzi, na czym to polega. Dlaczego taka zmiana i to, no nie wiem. Dziwne, no nie będę się tutaj wiadomo, no co jestem. Dyrektor jakiś. Gumy. O, tak, kochani, gumy wyglądają. O, z tej strony dobrze będzie. Czy kamera mnie bierze? Która kamera mnie bierze? Halo. Jedynka, dwójka, trójka? Czy która? A, dobra. Ciągle ta sama? Widzicie, nawet u nas w telewizji jeden kamerzysta pracuje. Wszyscy przy sobocie, po robocie. Już. Wszyscy kamerzyści poszli. No. No, no. Publiczność bije. O, przyszła druga publiczność. Przyszła druga publiczność. O, ho, ho. Syn.
Mówi dawaj, co masz?
Syn. Deszczyk dzisiaj pada. Myszka łapi. O.
Myszka nie dała rady.
I tutaj Chipsy. Ostre o smaku chili. Ich też nigdy nie jedliśmy. Pierwszy raz spróbujemy, jak się prezentują te chipsy ostre chili karbowane. Smak karbowany. Skarbowany. Skarbowany smak. Skarowany. Wiecie, co znaczy skarowany? Myszka do mnie mówi, żebyś mi się tylko nie skarował. Kochani, zapraszam was do odpowiedzi, żebyście powiedzieli, co to znaczy, żebyś mi się tylko nie skarował. Nie? Skarował. Co to znaczy? Jeśli możecie, to odpowiedzcie na to pytanie.
Ja to mam powiedzenie.
Nie? Będę tu obok odkładał, kochani.
Mówi wujek, co tam jadłeś?
Mruczy.
Tak. I tutaj jest Ritter czekoladka.
No dobra, co tam masz na talerzu?
Rum. Kochani. O, to odłożę też tutaj. To odłożę, o. Niech sobie tutaj leży, delikatnie. Czekolada mleczna z całymi orzeszkami. Wiecie, że w czekoladzie jest dużo magnezu, z tego co się dowiedziałem? Dużo magnezu, także no tak
Także trzeba jeść.
z tego co się dowiedziałem, to nie trzeba jeść tyle tabletek, wiecie, z magnezem.
Dużo.
Tylko czekolada, no.
Pytanie co gorsze.
Właśnie, jak myszka tu z zaplecza się odzywa, co gorsze. No i teraz, kochani, proszę. Proszę, proszę, dla synów.
O! Ciastki. Patrz jak usłyszał.
Mamo.
Ojena, ojena. Patrz, on już wie. Oj.
Patrz, on do mnie przyszedł, chodź.
Chodź.
Zaraz wam pokażę. Zaraz, już. Popatrzcie, my tak się bawimy.
Boże.
O, tak wam pokażę. Tak się bawimy.
Ja sobie zjem jaką
Na koniku patataj, patataj, jedziemy dwaj. Na koniku patataj, patataj, jedziemy dwaj. Na koniku patataj, patataj, jedziemy dwaj.
Chodź, dawaj ciastki.
Na koniku patataj, patataj, jedziemy dwaj.
Masz wujek, daj. Jena.
Tak się bawię.
Co masz?
Weź to.
Dawaj. Szybciej.
I tutaj przed wami baryłki.
Tu.
Rozgrzewająca przyjemność. Będziemy próbować smakować.
Jest.
No tak mało?
Już kiedyś, nie wiem czy oglądacie hole u Czerwcowej Lenki.
Co jest?
Jeśli nie, to zapraszam was do tych holi z Auchan. Kiedyś mieliśmy właśnie baryłki. Wszystkich tych, którzy jeszcze nie subskrybują kanału Czerwcowej Lenki, no to powiem wam, subskrybować, subskrybować, bo myszka wtedy się cieszy, a przez to kanał rośnie w siłę, a wy zyskujecie, no wiadomo, nie?
Słabo. Słabo.
Myszka się wtedy bardziej stara, no i tak dalej, nie? A wy przez to nie omijacie filmów.
No i bo będziesz utyty.
Także no, ale to wszystko zależy właśnie od tego widzimisię.
Smaruj jeszcze.
Jednemu się widzi, innemu się nie widzi. No, jednemu się podoba, drugiemu się nie podoba. Kochani, tutaj są delicje, te pistacje. Proszę, to jest Lidl wszystko. To są pistacje. Powiem wam, no naprawdę ciężki. Nie wiem, jak ja jutro będę chodził. Bo będzie naprawdę bardzo ciężko. Ja powiem wam, ja nie wiem, te nogi mam dzisiaj tak jakbym ciężary jakie nosił, czy co.
No to będziesz leżał. Czy nie będzie mnie bolał?
Nie, tylko ręki i dłonie od ściskania, od podnoszenia.
Ręce. Nie.
Naprawdę, powiem wam, no.
A to jest może jeszcze coś nie.
Te paprykowe, tamte ostre paprykowe, znaczy te paprykowe i tamte ostre, one się fajnie komponują z tym, z twarożkiem wiejskim. Ostatnio powiem, mam taką fazę na te produkty. Tak mi smakują. Sypuję te chipsy do tego i powiem wam, jem jak głupi. No, naprawdę. Myszka to nie odbiera, a myszka też zmęczona, powiem wam. Tu są takie solone chipsy. Myszka je lubi.
O, to dla myszki.
Proszę.
Okej.
Tak.
Myszka pęknie.
Tu jest, kochani, chlebek. No to chlebek to każdy wie, z ziarenkami. Tu są ino te orzeszki.
Migdały.
Tak. I tu są ino... Tu jest ino śledzik taki na szybko.
Śledzik na raz?
Śledzik na raz. No, a skąd ty tak dobrze wiesz?
No się domyśliłam.
Myszka, widzicie,
Ja nie widzę produktu i już wiem.
ona ma taką intuicję, że wszystko widzi. Nawet jak czy patrzy się na jakąś dziewczynę, czy nie, kochani. Wszystko widzi.
Czy normalnie
Zwłaszcza czy patrzysz, czy nie.
Kochani, tu jest goloneczka, to już wiecie, że goloneczka u mnie to pierwsze skrzypce gra. W posypce pieprzowo-paprykowej.
To są migdały i orzechy słodkie.
Czekoladzie?
Tu jest, kochani, mleczko, bo myszka to bardzo lubi.
Karmelu.
I te dodawać do kawy. I tutaj mamy z grillowanym bakłażanem. Powiem wam, nie wiem, bo nie trybię już. Myszka mnie tutaj... Wawrzyniec.
Myszka, trudne pytania dostaje.
Wawrzyniec tu jest napisane. Mieliśmy takiego kolegę, co się nazywa Wawrzyniec.
Chyba ty miałeś.
No mieliśmy.
Ja nie znam.
Naprawdę, to jest tak napisane, Wawrzyniec. I ten Wawrzyniec teraz jest chyba w zespole metalowym w Ameryce. Ale to już wam nie powiem, jak on ma na nazwisko. Ale brat takiej piosenkarki.
To nie dobrze obydwa.
Brat piosenkarki, o. Ale to ona chyba w jakimś tam programie takim, w którym tam ludzie się pokazują, bo chcą zaistnieć, nie?
Dobra.
Pyszne.
To tak na
Tu są te bagietki, nie bagietki, tylko jak one się nazywają, bo już powiem wam. Muffinki, babeczki. Babeczki. O, widzicie? Wcześniej mówiłem o babeczkach i tu są właśnie babeczki. I tu jest ostatni z serków wiejskich. I teraz ja sobie pozwolę to włożyć, bo to sobie pójdzie do kuchni. Dajcie mi to włożymy. To sobie pójdzie do kuchni. A na drugą część zapraszam Was już teraz. A w drugiej części, no ale będzie druga część, tak? To poproszę. Brawo, tak, dobra widownia.
<laughs> Wytresowana.
Będą spali w łóżkach. Tak. Tam, tararam, tam, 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 taram.
Nie było niebieskich szamów?
Nie. Nawet widzicie, na głos mi stracił taki na barwie. Już taki mam głos, powiem wam, jakbym chlał non stop. Już naprawdę powiem wam. No i tu mamy, o, dla myszki. Myszka mój, kup mi coś słodkiego. No to masz.
No.
Dziękuję.
Smacznego, kochani. Tu są takie precelki.
Tak, to są takie.
Otwórz. Nie jadłeś?
Tak, mogę? Nie, takich nie.
To są takie ala Skittlesy.
A, wiem.
Ale ja to powiem wam, ja to tak nie lubię takich rzeczy. Ja to czekolada, o jakieś takie orzeszki, o chipsy.
Nie, to tylko czekolada.
To jeszcze tak, tak. Ja lubię tak, powiem wam, takich rzeczy.
Nie dlaczego to.
Czarny!
No, tam wszyscy konsumują, a ja tu gadam, co to jest. Ładnie to tak? Ładnie?
Na ciebie przyjdzie jeszcze czas.
Czekolada z orzeszkami. Wcześniej u nas też widzieliście.
No, są takie.
Dużo, dużo jeszcze.
Nie, mam tam.
Tu jest smak papryka karbowana.
Są jeszcze w zielonym opakowaniu. Bardziej fast food.
Aha.
No i dalej to idzie tak. Dalej to już będzie z górki. No i tu jest chleb ze słonecznikiem. A na końcu wynurzy się i pokażę, jak naprawdę wygląda siatka z ziemniakami.
Aha.
Ziemniaczki.
Piłka w grze.
Na dole piłkarz ten.
Maradona.
Tak, Maradona na czterech pytach.
No. <laughs> I w futrze.
I w futrze. Także kochani, ja się wam kłaniam. Życzę wam dobrego odbioru, smacznego. Jeśli wam się zachce tutaj coś skosztować z tego, co my tutaj zaprezentowaliśmy.
To wpadajcie.
No. Także kochani, co?
Bye bye.